Cześć Talita i przyjaciele, jak się macie? Jutro w Ewangelii zobaczymy uczniów, jak rozmawiają ze sobą o Jezusie. Nagle przychodzi do nich Jezus, a oni go nie rozpoznają. Jezus pyta się ich, czemu to wątpliwości budzą się w waszych sercach i jesteście zmieszani? To, że rozmawiamy z innymi o Jezusie, że słuchamy innych, jak mówią o Jezusie, wcale jeszcze nie oznacza, że ufamy Jezusowi, że rozpoznajemy Jego obecność w naszej codzienności. My nieustannie nie rozpoznajemy Jezusa, że jest z nami w naszej codzienności. Tym mechanizmem, który pozwala nam rozpoznawać Chrystusa, że jest z nami, jest wiara, jest zaufaniem. Zobacz, w jakich sytuacjach dzisiaj nie ufasz Chrystusowi. Naucz się Mu mówić w tych sytuacjach: Jezu, ufam Tobie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, dobrego dnia, z Bogiem.